Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me. I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. You can take me high. I can see the sun staring at you when you make that smile. I'm moving closer to you now.
Hej, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale i w bardzo wyczekiwanym przeze mnie dniu. Poniekąd spełniam dzisiaj w sumie swoje marzenie. Nie jest to marzenie takie może życiowe, ale od dnia, w którym nagrałam swój pierwszy film na YouTubie, czyli ponad 9 miesięcy temu, marzyłam o tym, żeby mieć porządny sprzęt do nagrywania, także no nie będę tutaj trzymać Was w niepewności, bo i tak widzicie po tytule. <laughs> Tytuł mówi wszystko, co się dzisiaj wydarzy. Aparat, którym do tej pory nagrywam jeszcze, no bo ten film wciąż jest nagrywany aparatem, którym <laughs> nagrywałam do tej pory, nie jest aparatem do nagrywania. I ja naprawdę bardzo dużo musiałam włożyć pracy w to, żeby te filmy wyglądały tak, jak wyglądają, czyli mam nadzieję, że są w miarę estetyczne, w miarę dobrej jakości. Naprawdę robiłam wszystko, żeby tak było, ale no niestety pewnych progów nie mogłam przeskoczyć, ze względu na to, że ten sprzęt się do tego nie nadaje, po prostu. Także przez ostatnie kilka miesięcy zbierałam, odkładałam pieniądze na ten aparat i dziś jest ten dzień, właściwie dziś, już parę dni temu zamówiliśmy ten aparat do domu, ale zadzwonili, że niestety nie mają go na magazynie i że będziemy musieli czekać na niego miesiąc. I znaleźliśmy sklep w Krakowie, w którym jest dostępny od ręki. W ogóle w ostatnim czasie jest straszny problem z aparatami fotograficznymi, z kamerami. Nie ma ich dostępnych w sklepie takim jak, nie wiem, MediaMarkt, czy Media Expert, czy RTV i tak dalej. Pójdziecie do sklepu, to po prostu są pustki na półkach i nawet jak spytacie pracowników, no to Wam mówią wprost, że jest problem z tymi sprzętami, z dostępnością, dlatego naprawdę był problem, żeby zakupić ten aparat. Także my zjadłyśmy już śniadanie, ubrałam Nadię, ubrałam siebie, pomalowałam się, właśnie przed chwileczką skończyłam. Krystian jest już w Krakowie, bo stwierdziliśmy, że zaoszczędzimy w ten sposób czas. Pracuję do 17, a ten sklep jest otwarty do 18, więc jakby on skończył pracę w domu i wsiedlibyśmy w samochód, no to nawet byśmy nie zdążyli dojechać do Krakowa, a sklep by nam zamknęli, więc on pojechał do biura sobie już rano pociągiem.
Tam będzie cały dzień pracował, a my tak jak ostatnio wsiadamy w samochód o całkiem innej godzinie, dojeżdżamy do niego i dosłownie bezpośrednio z jego pracy, to już jest zaraz koło jego pracy, idziemy do sklepu <laughs> spełnić moje marzenie. Boże, aż się wzruszam, bo nie zdajecie sobie sprawy, ile to jest pracy przy tych filmach, nie mając dobrego sprzętu, jaką trzeba trzymać stabilną rękę, jak trzeba dbać o oświetlenie, jak są godziny ograniczone do nagrywania, żeby było odpowiednie światło, tak jak widzieliście w ostatnim Q&A, tam było po prostu ciemno, więc wszędzie po bokach już było widać piksele. Nadia już jest śpiąca, jak widzicie, specjalnie ją znowu przetrzymałam, żeby mi spała w samochodzie. Także mam nadzieję, że i nagrywanie, i montaż filmu będzie teraz dla mnie dużo przyjemniejszy, a dla Was przede wszystkim, że będzie lepsza jakość, że będzie Wam się jeszcze milej oglądały te filmy. Więc i dla siebie, i dla Was dzisiaj spełniam marzenie. Nie przedłużając, ja dopakowuję torbę, o mleczko, wodę, musy i inne. Nam zrobię jeszcze drugie śniadanie z diety na wynos, bo Krystian sobie nie wziął nic do jedzenia, a mamy cel, tak jak Wam mówiłam, że trzymamy się diety w 100%, więc zrobię nam jedzenie na wynos i jedziemy po lepsze filmy. Nadia już wcina mleczko przed wyjazdem. Ja zabieram swoją nerkę <laughs> standardowo. Ja mam taką koszulę z Reserved, ja ją kupiłam naprawdę już bardzo dawno temu, albo z H&M-u, przepraszam, z H&M-u. Spodnie te, które Wam pokazałam ostatnio w Sinsayu. Buty, one są z Born to Be. Pasek z H&M-u. I co? Wydaje mi się, że wygląda to w miarę dobrze, chociaż przez chwilę się zastanawiałam, czy ten róż z tym niebieskim się nie gryzie, ale aktualnie nie mam białych spodni, bo sprzedałam, tak jak widziałyście na Instagramie, jeżeli mnie obserwujecie, bo były na mnie już za duże, więc mam nadzieję, że dzisiaj kupię sobie nowe, bo tak jak ostatnio, tak samo jedziemy najpierw do galerii, przez to, że Krystian pracuje dosłownie w budynku, w którym jest galeria, plus jedziemy wcześniej, żeby Nadia mi właśnie zasnęła w samochodzie, więc będziemy musiały do niego poczekać. Także w tym czasie mam nadzieję, że znajdę jakieś spodnie, nie wiem, czy w Zarze, czy w Stradivariusie, czy gdzie, czy może w Sinsayu będą jakieś białe, bo widzicie, ostatnio się polubiłam ze spodniami z Sinsaya, więc żebyście się nie zdziwili, że ponownie galeria. Już skończyłaś? Mała skończyła jeść mleczko, więc jedziemy. Patrzcie, nie miałam żadnego pudełka takiego na jedzenie, na wynos. W sensie mam bardzo dużo pudełek, ale takich na takie obiady, wiecie, takich dużych, ale na takie mniejsze jedzonko nie miałam, więc wpadłam na pomysł, że skoczę do piwnicy, zobaczę, czy teściowa nie ma jakichś słoików, nakrętek i znalazłam, no bo ja wiecie, wszystko wyrzucam od razu. Mama Krystiana takie rzeczy składuje na przetwory i tak dalej. No i właśnie poszłam i sobie zarąbałam dwa, ale patrz, jak to pięknie wygląda. No i zrobiłam nam właśnie jedzonko na wynos. Standardowo to jest ten jogurt, erytrytol, płatki owsiane, maliny mrożone i na samym wierzchu miód. Jeszcze tylko biorę zakrętki, zakręcam, pakuję. No i teraz już naprawdę jedziemy. A, i do tego oczywiście dwie łyżeczki jadą z nami, żeby było czym to zjeść.
I don't know what I'd do Without you.
Specjalnie się zatrzymałam, żeby wam pokazać, jak ona śpi. Chociaż nawet nie wiem, czy ona już śpi, czy po prostu leży, ale totalnie jej nie słychać i przytulona z misiem. Jest po prostu nierozłączna z pluszakiem. Ale to jest takie urocze, to jest takie słodkie, że musiałam się zatrzymać, żeby wam to pokazać. Czajcie?
Without you. You can take me high.
Dojechałyśmy do galerii już jakieś 40 minut temu. Nadia calutką drogę przespała i dlatego siedzę w samochodzie, bo śpi dalej od właśnie, tak jak mówię, 40 minut, czyli łącznie jakieś 2 godzinki. I wiecie, mogłabym próbować ją wyciągać albo nie wiem, budzić, ale w sumie nigdzie mi się nie spieszy, bo jest dopiero godzina 14:40. Krystian kończy pracę o 16:00, więc miałyśmy chodzić po sklepach, ale i tak zdążymy. Zamykam się, bo się obudzi.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we
Jestem w Reserved w poszukiwaniu białej, klasycznej koszuli i wydaje mi się, że ta jest fajna. W ogóle mam swoją koszulę pod spodem, bo nie chciało mi się ściągać. Jedyny minus to jest ta kieszonka. W sensie ta kieszonka tak fajnie wygląda, ale ja tą koszulę potrzebuję pod kamizelkę, więc chyba bym wolała gładką, dlatego zobaczymy jeszcze do Zary i ogólnie do innych sklepów, ale w razie czego będę wiedziała, że przy wyjściu na parking jest <laughs> taka w Reserved, więc w razie czego wrócę po nią. No patrzcie, jaka to jest radość. O, tu ci mama włoży. A może być tak. Tu sobie włóż, o hop, żeby ci nie wypadł. I trzymaj. Trzymaj ładnie. Ilość miejsca w przymierzalni w Stradivariusie jest przerażająca. Ledwo się tu mieścimy z wózkiem, nie ma żadnej podwójnej przymierzalni. Wzięłam sobie taką bardzo obcisłą, jak widzicie, bluzkę. To jest kolor beżowy, nie wiem, czy tutaj widać. Jest genialnie wygodna, ale szczerze powiedziawszy, ja na ten moment wyobrażam sobie jedynie taką bluzkę na siłownię do ćwiczeń, mimo że to jest rozmiar M, a ja noszę już takie SM, a jest no mega przylegająca, więc no nie wiem, póki co nie dla mnie do, tak wiecie, do chodzenia codziennego.
Here together. If I could stop the time,
Ostatnio Andziaks na swoim vlogu pokazywała te klapeczki w Zara Home i przyszłam po nie, ale ja myślałam, że one są takie gumowe, one są takie zamszowe, a ja chodzę po domu tylko i wyłącznie bez skarpetek, bo tak mi wygodnie i zaraz by to było wszystko tutaj brudne od potu, ogólnie po prostu byłoby brudne, więc no niestety.
that I would, 'cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever?
Dobra, znalazłam w Zarze sztos sztosów. Po prostu sztos. Tu jest jeszcze guziczek. Czekajcie, spróbuję go zapiąć. Wziąłem sobie M-kę i jest za duża, ale wow, wow. 250 zł chyba, dobrze kojarzę? Tak, 250 zł. Wstawię wam tutaj numery referencyjne. Zatrzymajcie sobie, jakbyście chcieli. Miazga.
Forever, forever. I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on
Chcieliśmy sporo, żeby kupić, nie wiem, płaszczyk, nie, płaszczyk czy marynarkę? Żeby zadecydować, czy SK, czy MK. Zajebiste. I biorę eseczkę, właśnie stoję w kolejce do kasy, o. Kupuję.
to wake you up. When I dance around, I can't help.
Krystian jest już z nami, wyszliśmy z galerii, a tam jest wejście właściwie za nami zaraz. I idziemy spełniać moje marzenie. A twoje?
Nasze też trochę.
Nasze, jak widzicie, jego kanał, jego marzenia. Jezu, on już w ogóle nie ma swojego życia.
Nie. Właśnie ambicje moje poszły gdzieś na spacer.
Chodź, bo ja nawet nie wiem, w którym sklepie to jest. Musisz iść ze mną.
Czyli nasze marzenia.
Musisz iść ze mną. Nasze, idziemy spełniać nasze marzenie.
O, no to chodźmy, zaprowadzę cię tam.
I idziemy kupować nowy sprzęt.
To teta jednak.
I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever, forever, forever. I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment.
To sekundkę poczekacie Państwo, to ja przyniosę ten mikrofon.
Obiektyw, aparat, tu są akcesoria, ładowareczka, bateria
I właśnie, czy jest druga bateria oryginalna do kupienia?
PC12, już patrzymy.
Nie ma oryginału, tylko zamiennik.
To nie.
To nie.
Przyniosłem, natomiast no cena 450.
No to już tak, to już.
Dobra, to już za wysyłkę też zapłacisz.
Karta gotówka?
Mamy aparat, Myszko.
Raczej nie.
Ciężko, ciężko.
Mamy to, mamy to, mamy to, mamy marzenie w ręce. Musimy to poskładać i mam nadzieję, że zrobimy to zaraz takie przejście. O, no się cicho zrobiło. Więc zabieramy się za składanie. I mam nadzieję, że sobie z tym poradzimy tutaj.
Daj mi to.
Obawiamy się bardzo, że bateria będzie totalnie rozładowana, a przecież jest...
No, znaczy...
Praktycznie jest to pewność, że jest rozładowana.
No właśnie niekoniecznie.
No jestem praktycznie pewna, że jest rozładowana, ale może jednak nie. Więc zobaczymy i wtedy najwyżej zrobimy takie przejście, że tadam, jakość dźwięku, więc zobaczymy. I obrazu.
Ale fajne! Tata, daj!
Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here?
Działa! Działa!
No.
Działa!
Działa, Natusia!
Ja nie mogę, działa! Mam co prawda już napisane, żeby podłączyć do ładowania, ale działa! Czajcie to! Jeszcze kupiliśmy mikrofon, więc zaraz podłączymy i zobaczymy, jak całość funkcjonuje. Nasz nowy mikrofon, mamy nadzieję, że dzięki temu nie będzie wiatru, nie będzie szumów, nie będzie hałasów z ulicy, że będzie lepiej.
Po prostu, że będzie lepiej.
I kurczę, ja mam nadzieję, że zrobimy zaraz właśnie takie i będzie taka mega różnica. A nawet jak nie będzie, to i tak będzie lepiej. Kurde, po prostu jest fajnie. Nie ma to jak robić unboxing w parku, ale słuchajcie, siedzimy w parku pod sklepem, bo nie mogliśmy się po prostu doczekać. Tak wygląda mikrofonik, jest malutki, kompaktowy i ładny. Na tym nam zależało i ponoć bardzo dobry jakościowo.
<laughs>
Do tego mamy tutaj takiego kotka, chomika, jak kto woli, zakładamy to od razu, nie? Tak mi się wydaje. To aż dziwne, że to nie wygłusza, nie? Dobra, zamontowaliśmy mikrofon. Na razie nie zakładamy tego kotka i zrobimy test jakości za 3, 2, 1. Tadan!
I jak?
I jak? Dajcie znać, czy jest jakakolwiek różnica i w obrazie, i w dźwięku. Wiem, nie takiego przejścia się spodziewaliście i my też. Nie tak miało być. Miało być w parku, na ławce, w Krakowie.
Miało być wczoraj, a jest dzisiaj.
No bo w ogóle jest już kolejny dzień. Wczoraj jak zrobiliśmy unboxing, to właściwie wróciliśmy do galerii po samochód i pojechaliśmy do naszych przyjaciół na kawę. Zrobiło się ciemno, więc już stwierdziliśmy, że dogramy ten fragment drugiego dnia, żeby faktycznie zrobić takie tutaj przejście, żeby było widać tą różnicę.
Przejście. A w ogóle to wczoraj nagrywaliśmy, kurczę, nie w 4K, a mamy możliwość 4K nagrywania. No, tam jeszcze kilka rzeczy było źle przekręconych, co my tam robiliśmy.
No, było ustawiony jakiś tryb.
Czyli po prostu jeszcze nie potrafiliśmy się tym obsłużyć, więc wczoraj siedziałem jeszcze nad tym wieczorem. Mniej więcej już wiemy, ale i tak się dalej tego uczymy, więc...
No mamy do obcykania jeszcze ten aparat. W każdym razie właśnie wczoraj nagrywaliśmy w jakimś przypadkowym trybie i ostrość nam złapało od tyłu, więc zdążyłam tak naprawdę nagrać tylko tada!
I jak?
I jak? Dajcie znać, czy jest jakakolwiek różnica i w obrazie, i w dźwięku. I właściwie bateria nam padła, dlatego później tego też nie nagrywaliśmy. Dogrywamy wam to dzisiaj. Dajcie nam koniecznie znać, czy jest faktycznie jakakolwiek różnica i w obrazie, i w dźwięku. No mamy nadzieję, że jest. I kolejna sprawa, jeszcze się tutaj tak szybciutko wypowiemy, dlaczego w ogóle ten aparat. Dokładna nazwa?
Panasonic Lumix G, tam jest DCM chyba, albo coś takiego, G80. W każdym razie G80 Lumix Panasonica.
Dlaczego nie jakiś vlogerski typowy?
No te vlogerskie, one zawsze chwalą, że są bardzo kompaktowe, są bardzo małe, są bardzo zgrabne. Ten faktycznie jest trochę większy.
Właściwie byliśmy już zdecydowani na taki jeden.
Tak, już byliśmy na tam zdecydowany, ale okazało się, że on... No, nam głównie zależało na stabilizacji, bo sami widzicie, że te firmy, które my robiliśmy wcześniej, nasza ręka nie jest przystosowana, też nie mamy specjalnych gimbali, które nam elegancko by wszystko zrobiły takie super. I dlatego wzięliśmy ten, bo on ma pięcioosiową stabilizację.
Więc też będzie to wszystko tak ładnie i mięciutko wyglądać.
Powinno być lepiej, mamy nadzieję, że powinno być tak...
Będziemy robić wszystko, żeby było po prostu coraz lepiej, bo kurczę, no nie po to wydaliśmy tyle pieniędzy, tyle. No są aparaty po 10-20 tysięcy.
No tak, no to nie jest...
W taką półkę w ogóle nie celowaliśmy, bo po prostu mnie na nią nie stać. Więc i tak powinno być dużo lepiej mimo tej kwoty, bo niecałe 4000 łącznie daliśmy z aparatem, nie?
Tak.
Z aparatem, z mikrofonem.
Z mikrofonem.
W każdym razie witamy Was teraz w lepszej jakości już na stałe, nie że tylko w tym filmie.
Witajcie w 4K.
Witajcie w 4K i w tym filmie, i w pozostałych. I po prostu zrobimy wszystko, żeby te filmy teraz były lepsze, lepszej jakości. No, dokładnie.
Żeby jeszcze przyjemniej się to oglądało.
Koniecznie dajcie znać, czekamy na wasze zdanie. A my się już żegnamy w tym filmie. Dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!
Pa!
Forever,
Co ty zrobił? Ja byłam przygotowany.
forever, forever.
100 lat, 100 lat. Dobra, trenuję.
I watch you as you drive.
Jesteś głupi, siłownia, nie.
Do you
Koniec.
Buzi.
know I'm looking?